Niedługo zaczyna się miesiąc maj i piękny będzie nasz cały kraj. A maj jest bogaty w świąteczne daty. Już pierwszego maja święto pracy mamy. O wszystkich, co pracują, wtedy pamiętamy. Drugiego maja święto flagi obchodzimy i naszą biało-czerwoną radośnie uczcimy. Gdy dzień trzeciego maja kalendarz pokazuje, to święto Konstytucji trzeciego maja następuje.
Dlaczego to święto obchodzimy? Zaraz to wszystkim wyjaśnimy. Konstytucja to dokument w szkole kodeksem zwany. W kodeksie ucznia prawa i obowiązki mamy. Każdy Polak w swej ojczyźnie dobrze się czuje, bo Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej u nas obowiązuje. Kraj nasz był bardzo osłabiony i przez zaborców rozgrabiony. Ludzie nierówni sobie byli i często się kłócili. Wtedy król Poniatowski i patriotów grupa niemała pierwszą konstytucję dla Polaków przygotowała. Właśnie w dniu trzeciego maja dokonano tego ważnego kroku, uchwalono dokument konstytucją zwany. Pierwszy był w Europie, na świecie podziwiany. To dlatego na pamiątkę tego wielkiego wydarzenia dziś przywołujemy z historii wspomnienia.
Zbliża się rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Była to konstytucja postępowa jak na owe czasy. Konstytucja pierwsza w Europie, druga na świecie. Król Polski tak przemawia.
W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej, niniejszą konstytucję uchwalamy.
Wiwat król! Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany!
Biją dzwony, dzwonią dzwony, na Zygmunta biją zew.
Zielone pól zagony i potężny płynie śpiew. Biją dzwony, pieśń radosna poprzez cały leci kraj. W złotym słońcu wstała wiosna i z nią drogi trzeci maj. Grają trąby, dzwonią dzwony, radość dziś napełnia kraj. W Polsce wielkiej odrodzonej, wiwat, wiwat, trzeci maj.
Witaj Maju Wajszenko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Niech naczynia się cisną, nóż w ręku króla stała, a w tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja nazywamy Świętem Wolności i Radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczy wolność, naród, ojczyzna. Czy, a czym dla Was są te pojęcia?
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Wolność to swoboda, niezależność. Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju.
Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobro w oczach ich i szczęście.
Naród to my Polacy, żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę. To twórcy Konstytucji trzeciego maja. Ojczyzna moja to ta ziemia droga. Ojczyzna to czas dawny. Ojczyzna to czas bliski, to miły dom rodzinny.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Był
Że Polski nie było na mapie, dlaczego tak się musiało zdarzyć? Że obcej mowy uczono w szkołach i trzeba było o Polsce marzyć. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty. Myślimy dzisiaj o Polsce, historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Wiedzieli wszyscy, że kto się urodzi w rodzinie polskiej, na polskiej ziemi, dopóki będzie pamiętał, walczył polskiego serca, nim nic nie zmieni. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty. Myślimy dzisiaj o Polsce, historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Dziś wierzby stare przy drogach wciąż rosną, słuchamy hymnu i drogę znamy. Piosenki Chopina, piękne ojczyznę naszą na zawsze mamy. Myślimy dzisiaj o Polsce, mówimy nasz kraj ojczysty. Słuchamy polskiego hymnu, trwa apel uroczysty. Myślimy dzisiaj o Polsce, historia uczy pokory. Czytamy o latach wojen, zaborów i niewoli. Nie wstydźmy się kochać Polski, nie mówmy o niej tylko od święta. Ginęli za wolność ludzie, musimy o Zawsze pamiętać.
Dziękujemy
Dziękujemy
za uwagę
za uwagę
i życzymy miłego święta dla wszystkich mieszkańców
i życzymy święta dla wszystkich mieszkańców
Dla wszystkich mieszkańców naszej.
naszej.
naszej Polski.
Super. Dziękujemy klasie pierwszej B. Dzięki. Brawo dla Was.